Witam serdecznie. Zabieramy się za poidełko dla ptaków. Zapraszam na film. Jest gorąco, są upały, my dużo więcej pijemy, więc pomyślmy też o innych y, uczestnikach naszej planety. Ja w tym momencie chcę pomyśleć o ptakach i zrobić im poidełko. Poidełko, które wpasuje się w ogród, które będę widziała z okna, więc będę cieszyć mogła oko ptakami, które się tu, mam nadzieję, będą kąpać i będą pić z tego. Stwierdziłam, że najprostszą metodą będzie po prostu wzięcie kawałka pnia. Tutaj mam chyba jodłę. Mam jakiś stary talerz, który średnicą jest troszkę mniejszy od średnicy tego, tej kłody i po prostu sednikiem wybiorę tą część drewna, żeby zanurzyć ten talerz i, i to wszystko. To będzie, wydaje mi się, wydaje mi się, że efekt będzie taki, jak chcę, żeby był, a praca, a powinno to pójść po prostu szybko i sprawnie. Także najpierw odrysuję sobie oczywiście, jaką średnicę potrzebuję. Oczywiście tutaj też nie chodzi o to, żeby to było idealnie co do milimetra, bo jesteśmy na ogrodzie, jest pień, który wygląda tak, jak wygląda, więc nie będziemy tutaj yy, zbytnio przesadzać. Mam okrąg i zacznę od sednikowania tego po zewnętrznej części tego, yy, po wewnętrznej, ale przy linii ołówka, a potem po prostu to, co mi zostanie, podbiorę dłutem. Łożesz.
Otwór wydłubany, brzydko mówiąc. Nie sądziłam, słuchajcie, że będzie z tym e, tyle, może nie problemów, ale nie sądziłam, że to będzie aż takie ciężkie. Mój mąż przybiegł mi z pomocą i część, większą część pracy zrobił za mnie. E, no z tym sednikiem było ciężko, bo trochę to prowadzało. Ja nie miałam dostatecznie dużo siły, żeby tą e, wkrętarkę dosyć solidnie trzymać i tu był problem. No z dłutowaniem było już trochę prościej, ale mimo wszystko sądziłam, że pójdzie to szybciej i sprawniej. Tak sobie to wyobraziłam. Ale summa summarum, zostanie tylko posprzątanie. Ten talerz na wodę utopiony jest. Ten okrąg może nie jest idealny, ale no trudno się mówi. Ja mam ze sobą jeszcze teraz ptaszki, żeby zaraz dopasuję, któreś te ptaszki tutaj poukładam, żeby po pierwsze zdobiły, a po drugie, żeby może zachęcały kumpli. Pewnie najlepiej będzie wyglądał ten, ten naturalny, który tutaj siądzie. Także kładę ptaszka, odkurzam, wlewam wodę i trzymajcie kciuki, żeby ptaki się pojawiły. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam na następne filmy. Dziękuję.